Peter, które Pokémony z generacji trzeciej są twoje ulubione?
Ano choćby te. Mega Sceptile, Bullet Seed, Scale Shot, Power Punch, Rock Tomb. Choice Specs Swellow, Boom Burst, Quick Attack, Heat Wave, U-Turn. Salac Berry Gardevoir, Calm Mind, Stored Power, Moonblast, Thunderbolt. Weakness Policy Groudon, Rock Polish, Precipice Blades, Thunder Punch, Stone Edge. Life Orb Torkoal, Solar Beam, Scorching Sands, Weather Ball, Earth Power. Weakness Policy Metagross, Bullet Punch, Rock Polish, Zen Headbutt, Earthquake. Zbigniew z klanu to nasz pierwszy przeciwnik. Może zaczniemy Torkoalem. Sableye. Czy jesteś mega? Nie wiem. Czy chcę użyć Weather Ball? Bardzo. Taunt. Spoko. W ogóle zauważyłem, że... <laughs> Garchomp. Zauważyłem, że mam Earth Power, co w sumie powinienem zmienić, bo Scorching Sands jest śmieszniejszy. Hmm. W sumie? Nie, dobra, Scorching Sands. Zawsze jest ta szansa na burn, fajnie by było jednak trafić. Welp, nie udało się. Pff. Dobra, dosyć tej zabawy. Mega ewolucja Scale Shot. Raz, dwa. Aegislash. Niestety ten Pokémon wybitnie kontruje mojego Sceptile'a, ale co z tego? Bullet Seed! Żałosne. To nic. Rock Tomb. King Shield. Pff.
Właściwie to nie bardzo wiem, dlaczego chcę używać Rock Tomba, przecież Bullet Seed działa lepiej. Niby byle jak, ale no to jest najlepsze, co mogę zrobić.
Gyro. Bleh. Czas się odrobinkę zabawić. King's Shield. Pff, proszę bardzo. Jeszcze jeden Rock Polish, żeby na pewno ten Blaziken nie był szybszy. O, co za geniusz! No dobra, Zen Headbutt. Nie ma opcji, żebym cię wykończył. Mew. Spoko. Dobra, E Q. Wow, to nie robi nic. Mamy Choice Specs. A właściwie to nie zaszkodzi. Shadow Ball, co za cwaniak wykorzystuje, że już nie mam Weakness Policy. No dobra, zmieniasz nam Manaphy. Tail Glow w razie czego będzie groźny, ale mamy Swellowa, więc ja się tam nie boję. Oj, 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 jaki straszny Manaphy. Jeszcze jeden E Q. Scald, Welp. Właściwie to bardzo mnie korci zrobić coś takiego. Calm Mind, Scald, żyjemy, Burn, co jest na mnie na rękę i nawet nie odpala nam jeszcze jagódki, ale Thunderbolt! Niestety ten Pokémon chyba nas pokonuje, ale to nic, nadal Thunderbolt. Pff, dobra, pokonamy go za pomocą Groudona dokładnie w taki sam sposób, w jaki planowałem go pokonać za pomocą Metagrossa. Rock Polish, Toxic, spoko. No oczywiście. Mew. Blaziken zapewne ma Protect, ale to nic. Kur...
Tylko wiedział. Ja pierdo...
Porażka za porażką, a ja muszę to montować. Kiedy się zakończy ten koszmar? Nie bądźcie obojętni na czyjąś krzywdę. Wesprzyjcie mnie swoją obecnością na moim kanale. Przekonacie się, że ja przynajmniej umiem w to grać. Czytajcie opis.
Jestem niebieski. Absolutnie wspaniała drużyna. To ja może też zacznę Pokemonem, który jest niebieski. Chociaż nie, jak patrzę na tego Araquanida, to lepiej zacząć Swellowem. Jest i on, oczywiście, że tak. Boomber! Żałosne. No dobra, ratujemy się Groudonem. Zmieniamy pogodę, żeby nie było za wesoło. Rock Blast robi nic. Spodziewam się oczywiście Hydreigona, więc Stone Edge. Araquanid, oj... Gościu! Zacznij trafiać! Co jest, kurwa? Dobrze, Weakness Policy przynajmniej, ale traf go! W sensie ja wiem, że Thunder Punch go zabije, ale chcę trafić precyzyjnie Stone Edge'em. Dziękuję. Czy to naprawdę było tak trudne? Thunder Punch i G T F O. Tyle, że teraz wchodzi oczywiście Inteleon albo Hydreigon i już po mnie. Oczywiście, że tak. I wiecie co? Mam to w dupie. Substitute. Chyba cię coś... Snipe Shot. Ech. Swellow jest dużo szybszy i właściwie nic nie rezystuje tego Boombursta, więc dlaczegoż by nie? Hydreigon. No to może jeszcze raz? Draco. Okej. Scarf. Rozumiem. Szanowny pan pozwoli, że przedstawię Gardevoir i użyję Calm Mind. Araquanid. Okej. Thunderbolt! Wow, to nic mu nie zrobiło. Co jest? No dobra, nie mam specjalnego wyboru. Tyle, że teraz wejdzie Hydreigon i sobie kliknie Draco. Tangrowth. Eee, okej. H P Ice, mówię wam. Sludge Bomb. Żyjemy. Super. Eee, Scale Shot. Nie ma opcji. Nie, nie ma. <laughs> Nie. Sceptile, miałeś jedno zadanie, mordo. No dobra, mamy jeszcze tę metodę. Rock Polish. Knock Off. Absolutnie idealnie, bo to nam odpala Weakness Policy i nie wiem, Zen Headbutt po prostu klikniemy. Niestety bez flincha, ale spoko, bo kolejny go wykończy. Cóż, Bullet Punch! Garchomp. Jak on mnie przewiduje w ogóle, ty? Eee, dalej Bullet Punch? Mega Garchomp. O! No to cóż, było miło. Madeiros przygotował taki oto składzik. Ciekawie, zacznijmy może Swellowem. Alcremie. Użyjemy U-turn i spróbujemy wysłać coś dużo groźniejszego. Metagross. Attract. Pff, niech się boi chłopak. Drapion. No dobra, przeżyjemy jego krytyczny atak, więc mogę zaatakować Earthquake'iem. Substitute. O, nie, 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 kolego, nie, nie ma. Nie ma subowania, nie. Użyjemy jeszcze Bullet Punch, żebyś czasami już nie mógł zrobić więcej sub...
Kur... No dobra, Swellow, Quick Attack, szybszy niż Sucker Punch, więc będzie git. Alcremie, no dobra. Zmienimy na Torkoala i zobaczmy, co się stanie. Psyshock. Mówiąc szczerze, to nie wiem, co ten Pokémon może zrobić, ale to nic. Weather Ball! Wchodzi Blastoise, błagam, jeżeli tylko... Ej, to zrobiło sporo, halo. Jeżeli tylko użyjesz Shell Smash, to jestem w nie... Oczywiście, że używasz Shell Smash.
Solar Beam!
No i kto by pomyślał, że Torkoal jako sweeper i to bez Shell Smasha robi taką robotę. Simisage Power Gem, niestety, ale obstawiam, że nie masz Scarfa. Oby? Kurde, teraz nie wiem. Dobra, walić. Drapion. Ej, nice. Jest i Monke. Jestem szybszy chyba, że masz Scarfa i na pewno masz Scarfa, więc robimy poświęcańsko Gardevoir. Gorilla Tactics. Fantastycznie. Teraz sobie wejdziemy Groudonem, wywołamy słoneczko, użyjemy Rock Polish, żeby być na pewno szybszym, dostajemy potężnego boosta z Weakness Policy, zero flinczy, jesteśmy na pewno szybsi od niego.
Stone Edge!
Tak, wreszcie trafił! No cudownie! Simisage, kolego, w ogóle nie jesteś szybszy ode mnie. Nie ma opcji. Stone... O! Na całe szczęście nie robimy kontaktu, więc Stone Edge! Toxtricity, kolego. Precipice Blades! Simisage powraca, nie ma problemu. Stone Edge! O, Sash. <laughs> Cóż, dobrze się składa, bo mój Swellow ma Quick Attack. I tym oto pięknym akcentem zapraszam was do skorzystania z tej drużyny, link macie w opisie, oraz do odwiedzenia kanału naszego wspaniałego montażysty, pana Markdoubleb, który robi super robotę i bardzo memiczne filmy.